Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku widzicie, jest nowe miejsce, jak w każdym filmie prawie. I jest aktualnie godzina dziewiąta czterdzieści pięć. I przyszedł mnie kurier z taką dziwną paczką. Aktualnie trzeba na paczkę z Kobaja, bo ma dzisiaj przyjść, ale to nie wygląda jak kurtka. No nie mam spoilerował, więc otwieramy tą paczkę. Liczę, że będzie coś fajnego. No już wiadomo, co to jest. iPods A N C. Pięcione pudełeczko. Jestem ciekawy, jak to odprawiać, co nam przeszło, tak szczerze. Są to dwa, dwie pary iPodsów. I już widzę, że są gorzej wykonane od tamtych z wcześniejszego filmu, który właśnie tu wam się wyświetla. Yy, dobra, otworzymy sobie jedne, ale widać, że nie ma tych opakowań już do otwarcia, jak w tamtych, więc no jest to minus, tak? A N C. Coś tam lata strasznie w, w środku. Dobra, co to w ogóle jest? Nie ma Disney California. Co tu jest? Instrukcja wykonana strasznie ciulowo. O panie, co to jest? Bro. Oby to grało dobrze. Te, a tamte. Trzeba to odkleić. O kurwa. iPodsiki. Uuu. Nie mają Disney California z tyłu. Kabel wykonany gównianie. Dobra, te gumki. Czekajcie, nie gadaj, że nawet nie ma tych gumek. No są wszystkie. Wykonane tak... Tak sobie. Zobaczmy, jak grają. Nie przejmujmy się takim dźwiękiem. Jak połączę jako iPods, to będzie już sukces. Połączone, dobra. I jest to samo co tam. Pokazuje się jako iPodsy. Widzicie, wszystko jest. Czyli jak w tamtych, tak? Tylko... Dobra, redukcja hałasu. Redukcja hałasu. Dobra. Ej! Redukcja hałasu tak działa chyba, czekajcie. Dobra, czekaj, sprawdzę sobie, czy tylko teraz... Eee, nie no, trochę redukcja hałasu może działać. Albo jestem chory na głowę. Ale zapuśćmy test piosenki, tak? Są strasznie głośne.
Dobra. Dobra, tryb kontaktu. Redukcja hałasu. Nie no, redukcja hałasu nie działa. Jakby, jak się włącza ten A N C, czyli redukcja hałasu, to mi tylko to podgłaśnia. Nie no, gdyby nie te dźwięki. Uuu, bro. Uuu, Saszka. Gdyby nie te dźwięki i gdyby było, napisałem już tutaj z tyłu Disney California, czegoś tak. I też tu było napisane. I by miały do otwarcia, czekajcie, to jest do otwarcia tutaj. To dałbym dziesiątkę, jak w tamtych. Ale tutaj szczerze opinia, po pierwsze, są droższe. Po drugie, nie są tak dobrze wykonane jak tamte. Więc moją opinią będzie siedem na dziesięć, takie naciągane siedem na dziesięć. Żeby porównać wam, D P D przyszło o ósmej czterdzieści, a D H L trzynasta trzydzieści dwa. Więc otwieramy. I jest to darmowa paczka, dzięki wam, że macie filmy i rejestrujecie się z mojego linku. Więc zachęcam was do rejestracji z linku w opisie, żeby dostać oczywiście kupony na czterysta dziesięć dolarów. Jeśli ktoś chce zamówić swoją pierwszą paczkę, wbijcie na Discorda, a ja wam tam pomogę chętnie. Dobra, widzę. Pierwsza rzecz z góry. Nie, dobra, to na koniec, bo wiem, co to jest. To drugi to będzie. Teraz to. Nie mam pojęcia, co to jest. Tak to prezentuje się. A, dobra, wiem, co to jest już. No, bransoletka Lacoste, tak myślałem. Dobra. Miało być pudełko, ale nie dopłaciłem. Skapnąłem się dopiero jak już, jak już nic nie było. Musiałem pakę składać już. Ale wykonana jest dobrze. Ale ma tu logo Lacosty? Ma. Tak prezentuje się logo. Nie wiem, czy to widać. Nie, nie łapię ostro-, ostrości, bo to jest małe logo, dobra. Widzę, że już na mnie za duża jest. Dobra, nie tego zakładam, bo nie wiem jak. Dobra, nie wiem jak się to zakłada, bo nie chcę tego zepsuć, a nigdy nie widziałem bransoletki Lacoste i nie używałem jej. Ale opinia tak, mm, jak wygląda, wykonana jest, no, w miarę dobrze. Za chyba trz-, tu macie cenę, że nie pomylicie, macie tu cenę. No, niech będzie. Taka siódemeczka. Dobra. Otworzę to teraz. Mam to pudełko, ja wiem co to jest, bo najbardziej zamówiłem pakę dlatego.
Jak ktoś oglądał film wcześniejszy, który właśnie pokazywał na początku filmu z testu elektroniki z AliExpress, to już wiecie, co to jest. Obiecałem na sto lajków, ale no nie mogę podtrzymać się. Kto wie, ten wie. Apple Watch. Pudełko ma rewelacyjne. Ma to folię. Muszę ją zdjąć oczywiście, nie? I specjalnie dopłaciłem chyba sześć dych do tego, że to było dobre jakościowo. Więc mam nadzieję, taką największą. Dobra, fajnie się... Czekaj, jak się to pudełko otwiera, żeby tego... O tak chyba. O! O, ale klasa, patrzcie! Uuu, Saszka. O kurde, ej, dobra! Bra ta opaska i ma te do otwierania nawet. A nie, to nie ma. O, ma do otwierania, tak. Dobra, ale nas najbardziej interesuje to. I... Czekajcie. To musi przejść tego zegarka. Test. Co się szybciej włączy. No więc zaczynajmy. Oj. Dobra, fajnie się to otwiera strasznie. Dobra. Oj! Saszka. Ej, dobra, to jest ładnie wykonane. Pójdzie. Dobra, poczekamy chwilę, aż to się włączy. Znaczy, aż się trochę nagrzeje. I zobaczmy dalej, co pudełko mamy. Klasyk. Ładowarkę indukcyjną taką. Ej, to jest akurat spoko. Instrukcje. Diesel California. I to jest na tyle z tego pudełka, dobra. Ładnie wygląda to pudełko. Czekajcie, żeby tutaj ten. I w ogóle folia była dobra jakościowo. Dobra jakościowo. I teraz opaska. I to jest paczka, która jest dzięki wam. Więc strasznie bardzo wam dziękuję za to, że oglądacie filmy. No wolona była, tak? Tak była na pudełko. Nie ma za bardzo co tu mówić. Ale powiem tak, jest to wykonane dobrze, według mnie. I tylko jak się to tak nakłada, bo... Na magnesy? Nie. Instrukcje. Aha, to się tak wsuwa. Aha, dobra. Tylko muszę to włączyć. Dobra, czekajcie. To jest zimne strasznie. No poczekajmy jeszcze. Otwórzmy jedną rzecz najpierw. I dopiero potem to zrobimy. Bo nie chcę, co się stało z tym. Bo sto osiemdziesiąt sześć złotych kosztowało to, nie? Dobra. Wiem, co to jest. Jest to bardzo zgięte.
O kurwa, mówię, bardzo zgięte to jest. Pasek Louis Vuitton za sześć złotych. Zawijas. Dobra, co oni robili Chińczycy? Bro! Chińczyk! No sześć złotych, sześć złotych, ale mogę się postarać odrobinkę. Uuu. No ale jest to zgniecione jak nie wiem co, żeby to wyprostować, to mniej z tydzień. Dobra, jak to się to... Tak samo ma jak ten. Mm, jak Burberry. Nie wiem, czy tak się wymawia. Ale wiem, że z tamtym miałem problem, że mi pękło już ten, to do klikania. Dobra, ale to wchodzi, to jest git. Jak się to wyprostuje, to będzie pompa. Jak to ma wyjść? Bro, weź to puść mi. Dobra, nie wiem, nie chcę go zepsuć. Tak za sześć złotych? No to sześć na dziesięć, sześć na dziesięć. Dobra. Odpalamy. Bro, coś się nie włącza. E? Śpisz czy co? Ej, włączył się, kurwa, co to jest, ty, Chińczyk? Co to jest, ty? zero cztery zero... Co jest, ty, Chińczyk? Ta wygląda Apple Watch? Dobra. Test włączania, szybkości. Chodź tu, małolat, gdzie jesteś? Gdzie ja cię połączyłem? Jest małolacik, dobra. Weź się ty wyłącz. No coś się laguje, ale patrz to. Czemu on włączył się już? No, on sam się włączył. Zgaś, o. No dwa razy szybciej się włączy, tak? Dobra, ale o co chodzi z tym ekranem? Że on tak jakby... Aha, on sekundy liczy chyba. Wibruje, jak tak robię. Dobra, ej, to wygląda dobrze strasznie. Czy bo ci podgląd zgysa, zgasa na tym kamerze tej. Co do zegarka, zegarek łączy się tylko do aplikacji pośrednio Chińczyków. Nie łączy się do aplikacji typu Apple Watch, ani w ogóle. Bluetooth go słabo bardzo wykrywa. ChatGPT no, nie działa i nie ma takich niektórych funkcji, co ma akurat oryginalny Apple Watch. Więc szczerze od siebie dam opinię taką siedem na dziesięć. Trochę dużo za to zapłaciłem, więc wymagam. Ale na pewno chyba z pięć razy mniej niż Apple Watch, więc no szczerze opłacało się. Mm, zepsuł mi się telefon i nie mogę jakby ruszać nim, jakby no widzicie sami, klikam to, żeby wzejść i on nie działa. I jako Apple Watch wykrywa Bluetooth mu, lecz mój telefon go nie łapie. Nie mam iOSa osiemnaście, Spróbuję po jakimś odcinku to sparować, żeby to działało w ogóle całkiem. Ale aktualnie co mogę powiedzieć? Walcz szybko, wyglądowo jest dobrze, ale jakoś mam problem z tym połączeniem. Albo jest problem z moim iPhone'em, albo nie wiem. Bo moim telefonie na Bluetoothie go wykrywa, ale nie mogę też go połączyć. Więc już dokończmy tą paczkę, filmik ten, bo już koniec. I to dzięki wam też ta paczka jest. Więc no. Jest to kurtka z promeczki. Oczywiście marka, chyba każdy zna tą markę. To jest worek próżnowy, ktoś nie wiedział. Za chyba sześć złotych, a obniżyło mi przesyłkę ponad sto złotych, więc... Uuu, ej, o, dobrze wy... Oj. Oj. Co to kurwa jest, ty? No chyba ci coś boli, ty, mało lat. Przecież to pufu, nie, to Bóg nie widział tego pufu nawet. Bro. Dobra. Ubierzmy ją. Czekaj, wielkościowo. Ja myślałem, ale ona musi ten, jakby... To powiedzieć wam. Ona musi... No, nic nie musi, na po prostu puchu nie ma. No puchu prawie w ogóle nie ma, nie? Mamy dwa zamki? Ty, o co to było? Ja czemu dwa zamki są? Ty. I co, mogę tak o zrobić? Patrzcie. I tak o? Kurwa, jak się to robi? Czekajcie. Ty, co jest, ty? Ty... Tak można? Aha, dobra, bo ja kieszonkę odsuwam, ty. Ej, dobra, kieszonka jest duża. Tu kieszonka się nie śmierdzi. No jak na siedem tych sam powiedzieć. Nie wiem, czy zimę będę w niej chodził, bo jest... No, nie wiem jak to pokazać wam, no. Puchu to nie ma jej. I to tak szczerze nie ma jej. A kaptur... O, ej! Ale dobre rozwiązanie mają, patrzcie. Kaptur se na suwak masz, nie? Oj, teraz weź to połącz. A nie, ej, dobra, jak to jest wchodzi luźno. No dobra, zepsułem chyba już to. Bro, wejdziesz tam? Ej, dobra, to jeszcze luźno wchodzi, tylko jestem tu kaleką. I mam mniej niż I Q niż pies jakiś, czy wilk. Nie no, jakbym to więcej puchu miało, no ale jak za siedem dych, to nie będę tu wszystkiego jakoś bardzo wymagał. Meteczki, sprawdźmy jeszcze szybko, są polo. Oj, to jest fajny taki wieszak. No.
Zdziwiłem się, na Q C wyglądało strasznie, to większe i ten, ale za siedem dyszek yy, opłacało się i do tego Apple Watcha dam wam znać w komentarzach, bo no sam się zdziwiłem, także no tu macie tego fejkowego za trzy dychy jakiegoś smartwatcha z filmu i wam to zapraszam teraz. No co mam powiedzieć? Haulik za darmo był, więc nie narzekał, dzięki wam, więc wam kocham i was. Takie mam pudełeczko tu przyszło, więc no nie mam co powiedzieć. I jak chcecie wygrać konkurs, to Discorda wbijajcie i tam jest konkursik i co? Zapraszam do oglądania, siemanko! Oj, yy, zapraszam was do oglądania innych filmów, nie tego filmu.